Jestem na wernisażu wystawy grupy malarskiej Zawodzie w Miejskim Domu Kultury Bogucice Zawodzie. Jest to poplenerowa wystawa Bogucice i Dąb.
Plenerowa, poplenerowa i dąb.
Dyrektor Domu Kultury Katarzyna Paradecka. Jest pani dumna z tej grupy prężnie działającej, bo wszędzie ją widać.
Tak, dokładnie, a tym bardziej jestem dumna, yy, dlatego że kiedy przyszłam tutaj pracować, to w dwa tysiące szesnastym roku z panią Aldoną popełniłyśmy właśnie pierwszy projekt do inicjatywy lokalnej, który miał zakładać realizację cyklu Historyczny pejzaż Śląska. I tak się jakoś wszyscy wkręcili, tak zapragnęli wyjeżdżać do różnych miejsc. Na początku były to miejscowości spoza regionu śląskiego. Wiem, że jechaliśmy, pamiętam, do Tarnowskich Gór, jechaliśmy na Jurę Krakowsko-Częstochowską, ale w ostatnim czasie to też pewnie z uwagi na COVID oscylujemy wokół Katowic, wokół dzielnic katowickich. W zeszłym roku mieliśmy przyjemność uczestniczyć w plenerze na Nikiszowcu, no a tym razem najstarsze dzielnice Katowic, czyli Bogucice i Dąb.
To jest upamiętnianie ojcowizny na obrazach.
Tak, i na nowo właściwie, bo patrząc na te obrazy, które są tutaj zaprezentowane, można zobaczyć miejsca czy architekturę, którą trochę na nowo odkrywamy. Niby są na stałe wkomponowane w krajobraz Śląska, niby przechodzimy koło nich codziennie, a tak naprawdę dopiero zatrzymując się przy tym obrazie możemy odkryć jakiś, jakiś ich nowy wymiar i oblicze.
I wtedy zwracamy uwagę na ten właściwy obiekt.
Dokładnie tak. I zarówno można się tutaj zainspirować piękną czerwoną cegłą, ale też tym, co na co dzień budzi być może nie do końca pozytywne wrażenia, mianowicie, czy nawet skojarzenia, mianowicie Śląsk, taki brudny, czarny węgiel, dymy, kominy, a tu proszę zobaczyć, jaki piękny obraz prezentujący trochę postindustrialny klimat, ale naprawdę głęboki i budzący pewnie wiele wspomnień w niektórych głowach.
Tak, ale działa na wyobraźnię. Artymowicz zresztą ostatnio też maluje bardzo ciekawe obiekty, nie tylko tu Katowic, nawet Będzin, Sosnowiec, gdzieś tamte regiony.
Właśnie. I to też świadczy o tym, jak grupa prężnie się rozwija. Nie bazuje tylko na własnym, najbliższym dziedzictwie, ale też korzysta z inspiracji spoza miasta. No więc myślę, że naprawdę piękna przyszłość przed artystami.
Co możemy takim artystom życzyć?
No myślę, że jak najwięcej wernisaży, bo to motywuje do pracy. Na pewno wtedy artyści pracują nad kolejnymi przepięknymi obrazami. Myślę, że wielu życzliwych ludzi, którzy też zrozumieją ich sztukę. No i chyba takiego wspólnego radowania się podczas spotkań z kulturą. To jest bardzo ważne, żeby przebywać w towarzystwie, które wzajemnie się rozumie.
No ale też i wymiana doświadczeń, bo każdy ma inne spojrzenie na kolorystykę, na farby, technikę wykonania i tak dalej, i tak dalej.
Tak, każdy lubi coś innego i każdy to, co maluje, chce zaprezentować w zupełnie inny sposób.
No i chyba o to chodzi i wtedy mamy urozmaicenie.
Dokładnie tak. Wielość wymiarów, wielość interpretacji I mnóstwo okazji do rozmów na ten temat.
Coś jeszcze możemy dodać?
No, chyba jak zwykle trzeba docenić to, że całą grupę jednak prowadzi fantastyczna osoba, pani Aldona Adamska-Dziuba, i myślę, że bez jej ciepła, bez jej radości i takiej umiejętności zjednywania sobie ludzi nie byłoby być może tylu wernisaży, tyle wystaw, ile właśnie mamy teraz. Także bardzo serdecznie dziękuję pani Aldonie, jest niesamowitą osobą i gratuluję jej tak wspaniałego potencjału.
Członkowie grupy traktują ją jak swoją matkę, która ich wspiera, która im pomaga, podpowiada, chociaż ona też czerpie od tych artystów.
Chyba na tym w ogóle polegają relacje z ludźmi, że nie da się tylko dawać albo tylko brać, tylko to zawsze działa w dwie strony. To też świadczy o jej autorytecie, o jej takim przyjacielskim podejściu do swoich uczniów, bo tak trzeba właśnie to powiedzieć, nawet jeżeli byli, byłyby jej to dzieci. Natomiast faktycznie niesamowitą atmosferę można spotkać na zajęciach grupy malarskiej Zawodzie i nie jedna grupa pewnie tego pozazdrości.
No chyba tak. Dziękuję serdecznie, życzę więcej takich grup, które będą rozwijać działalność Miejskiego Domu Kultury Bogucice Zawodzie.
Bardzo dziękuję i zapraszamy na kolejne wernisaże.
Rozmawiałem z dyrektor Domu Kultury Katarzyną Paradecką. Dziękuję.
Dzięki.
Na wernisażu spotykam przewodniczącego Rady Miasta Macieja Biskupskiego. Widzę, że pan też jest zainteresowany malarstwem.
Czy jestem zainteresowany malarstwem, ale przede wszystkim podziwiam niezwykłą aktywność mieszkańców Katowic Zawodzia, skupionych wokół grupy malarskiej Zawodzie, bo to jest niesamowite, że osoby, artyści, ale jednak nie zajmujący się tym zawodowo, mają tak piękne dokonania i wykonują tak piękne prace i obrazy, co naprawdę budzi podziw, ich pasja, takie zaangażowanie. No jestem pod dużym wrażeniem i bardzo im kibicuję, bo na Zawodziu ta grupa malarska powoli wyrasta na taką grupę coraz bardziej rozpoznawalną malarzy i dlatego myślę, że warto ich wspierać.
No i chyba dominującą na terenie w ogóle Katowic. Prężnie działa, jest dość liczna, no i pomagają sobie i spróbują wyjść na zewnątrz i to im się udaje.
Tak, rzeczywiście, no wiadomo, że najpopularniejsza katowicka grupa to jednak grupa związana z Janowem, ale to zupełnie inny nurt i przede wszystkim, tak jak mówię, no to są osoby, które jednak poświęcają swój czas wolny już często na emeryturze i realizują swoje pasje i rzeczywiście to zaangażowanie poprzez to, że myślę, że to też ma taki charakter troszeczkę odskoczni od tej codzienności, czasami być może samotności, a to jest miejsce, gdzie oni się mogą spotkać, podzielić swoimi doświadczeniami, swoją oceną rzeczywistości czy przestrzeni, którą potem odwzorowują na obrazach, więc jest to naprawdę również z tej perspektywy bardzo cenne, że, że taką przestrzeń wykorzystują, którą miasto tworzy do tego, aby realizować tą swoją piękną pasję, ideę i umiejętności naprawdę wyjątkowe, bo To myślę wszystkim trzeba powiedzieć, że być może niektórym się wydaje, że to taka grupa amatorska, ale obrazy są niezwykle profesjonalne i myślę, że w niejednym domu bądź firmie mogą spokojnie zawisnąć.
Te obrazy są jakby fotografią zanikającego podwórka.
Tak.
To jest taki specyficzny klimat, który zostaje zachowany właśnie w obrazach.
Znaczy rzeczywiście, bo dzisiejszy wernisaż poświęcony jest przestrzeniom dzielnic Dąb i Bogucice i charakterystyczne jest to, że praktycznie w stu procentach przestrzenie, które są ujęte, to są te przestrzenie, które odwzorowują czy, czy w jakiś sposób utrwalają ten historyczny, przemysłowy charakter naszego miasta, oczywiście z naciskiem na historyczny, ale koncentrują się na starych, ale niezwykle pięknych budynkach. Więc to jest rzeczywiście coś takiego, co w pewien sposób utrwala te piękne tradycje naszego miasta, którymi cały czas chcemy się szczycić.
Myślę, że będą nadal kontynuować to swoje dzieło i upamiętniać dla potomnych te obrazy miasta, Śląska i regionu.
No tego możemy im życzyć i mocno za to trzymać kciuki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie, dziękuję.
Mówił przewodniczący Rady Miasta Maciej Biskupski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.